Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Następny case dla Samsunga Galaxy Note dziesięć z plusem, tym razem klasyka Spigena, czyli model Liquid Air. Znany case, występujący dla wielu modeli. Jak wygląda na Note? Rzućmy sobie na niego oko. Odnośnie samego pudełka, jak to ostatnio w Spigenach, zbyt dużo się z samego pudełka nie dowiadujemy, jest praktycznie identyczne do wielu modeli, plus naklejka z informacją, co to jest za model. A model no dosyć prosty, czarny, z taką tutaj rąbami z tyłu, może, może trójkątami, tak to nazwijmy, nie rąbami. Całość wykonana z T P U, czyli dość miękki, grubość około dwóch milimetrów, czyli ochrona aparatu będzie od środka siatka pajęcza, która mu rozprasza nam siły w przypadku uderzenia. Jest też informacja o technologii, czyli Air Cushion Technology, czyli poduszkach powietrznych, które minimalne tutaj widzimy w każdym z rogów, więc ochrona rogów w przypadku uderzenia jest, nawet tego, gdzie tutaj mamy dostęp do rysika. No tu i czarne, jednolite, kolorowe z wzorem, więc no, myślę, że może być ciekawie. Dobra, wrzućmy Note'a, zobaczmy, jak on wygląda na tym modelu, ten case, i sobie popatrzmy. Aparaty bardzo dobrze ochronione praktycznie z każdej strony. Szkoda, że tutaj nie ma jakiejś przedziałki, przedziałki jeszcze, żeby tylko te trzy tutaj kółeczka były osobno ochronione, ale praktycznie wydaje mi się, że raczej nie skasujecie ich w przypadku użytkowania. A plus jeszcze takie prążkowanie z po boku rzuca się w oczy dzięki temu. No raczej telefon łatwo nie wyskoczy Wam z ręki. To samo jest z jednej, jak i z drugiej strony. Kwestia przycisków działają rozsądnie, całkiem wygodnie, nie za ciężko, nie za łatwo. W sam raz, więc tu jest dobrze. Wycięcia na porty bardzo dobrze, mamy dostęp do wszystkiego. Wyjęcie rysika nie stanowi praktycznie problemu. U S B typ C, mikrofon, głośnik jest ok. Od góry również dobre wyśrodkowanie wyjścia głośnika, jak i również mikrofonu. Na górze i na dole mamy podniesienie case'a, gdyż chroni nam to telefon i ekran w przypadku położenia go całkowicie na płasko. Dość sensownie obudowane tutaj boki, ale no wiadomo, jest to zakrzywiony ekran, więc pod pewnym kątem jak uderzycie, to i tak skasujecie ekran, więc sugeruję coś na niego wrzucić. Jak widzicie, pasuje z oryginalną folią. Wygląda dość minimalistycznie, niezbyt pogrubia smartfon. Jeżeli ktoś po prostu chce mieć coś czarnego i aby chroniło telefon, myślę, że spoko opcja. Czyli to dla osób takich jak ja, które po prostu wolą, jak coś jest ciemne, czarne i nie rzuca się zbytnio w oczy. Myślę, że ten case bez problemu w takich przypadkach się Wam sprawdzi. Case od Flavor Design, więc dzięki im za jego podesłanie, gdzie go dorwać, linki macie na dole pod filmem. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach.
Oczywiście na dole linki do społeczności, profil na Patronite, dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, to zawsze się przydaje. No i cóż, tak otóż to wygląda jeden z podstawowych modeli, czyli model Liquid Air dla Samsunga Galaxy Note dziesięć, Note'a dziesięć z plusem. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!